Każde pokolenie ma swoje święta na pewno i na pewno każde pokolenie by też chciało, żeby święta się zmieniały jak najmniej. Jedni korzystają ze świąt, bo wyjeżdżają sobie wtedy i mają wolne. Zwłaszcza że w święta zawsze była masa pracy, więc wiele, zwłaszcza kobiet znowu, cieszyło się, że święta się skończyły i można się położyć, a jedzenie jest narobione i odpocząć. Inni korzystają ze świąt, bo jest to okazja do zrobienia zasięgów dzięki prezentom pasującym do feedów kolorystyką choinek, a także bąbelkom. Nic tak nie robi zasięgów jak sharenting, psiarenting i kotarenting, więc warto z tego korzystać. Natomiast oryginalna idea świąt takich wspólnotowych była funkcją, co przerażające być może, antydepresyjną. Święta, oprócz tego, że miały swoją funkcję religijną zawsze, były też po to, żeby co 6 tygodni, zwróćcie Państwo uwagę, że te sześciotygodniowe interwały są dobrze wyczuwalne w roku liturgicznym, były po to, żeby ludzie, którzy są zajęci i nie dojadają, bo przez większość czasu ludzkość jednak żyła na deficycie kalorycznym, się spotkali, najedli, pobzykali, potańczyli razem, pośmiali się, dowiedzieli się, jakie są plotki, kto się z kim zszedł, to mniej ważne, kto się z kim rozstał, bardzo ważne w każdej małej społeczności. No i potem na 6 tygodni te społeczne bateryjki były naładowane i można było w naszym klimacie, gdzie są pory roku typu jesień, kupa, kupa i kupa, żeby przetrwać następne 6 tygodni i potem znowu, i potem znowu, i potem znowu. Więc te święta, które mamy teraz, były takimi świętami, żeby naładować baterię, żeby się najeść, bo czeka nas trudny moment, no i dotrwać do następnych świąt, kiedy się będziemy cieszyć, że nie umarliśmy w zimę. Dlatego im bardziej tracimy tę społeczną funkcję świąt, bo można sobie oczywiście robić choinki, podfidy i całą resztę, pod warunkiem, to jest najważniejsza rzecz, żeby jakoś wszyscy coś razem robili. Jak wszystko coś razem jest robione, to w sumie jesteśmy w domu. Więc polecam Państwu, jeżeli macie Państwo taką możliwość i wybór i wylosowaliście całkiem składną rodzinę do siedzenia, że to jest może niepozbawione cierpienia, ale znośne, to żeby starać się jednak posiedzieć na kupie trochę i w jasnym i się pocieszyć, i pomiziać, i pomiędlić, a potem nam wystarczy, żeby ten trudny, ciemny moment i zimny w Polsce przetrwać.